O mój Boże!
No właśnie, porypało się. Może tego? Chcę być trochę sprytniejszy od gry. Zobaczymy przy okazji, jak to działa.
Tu jest przejście, ale musimy się z nimi uporać.
Tylko jednego? No, to rozumiem. No, zwraca. Zwraca się. Akurat nie miałem. No, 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 no. Eli!
Chodźmy korytarzem.
O rany!
No. Całkiem nieźle to działa. Warto czasami eksperymentować.
O mój Boże!
No właśnie. <laughs> Ja pieprz. Rzeczywiście, o Jezus Maria. Ale widoczki, kurde. No dobra, przechodzimy.
Pomóż mi otworzyć.
Dobra, gotowy? Jeszcze raz.
Dalej.
Cholera. Idą kolejni. Barykaduj drzwi.
Ta barykada jak nie powstała. Nie brzmi to dobrze.
Oj, nie podoba mi się to. Co to kurwa jest?
Co to kurwa jest?
No właśnie. Au!
Że co?
Eli, schowaj się! Zajmę się tym. Czekaj! Eli, nie zbliżaj się.
Ała, puść mnie! Dzięki. O nie, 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 nie!
Pomocy! Wypierdalaj!
No jasne.
Trzymaj się mnie!
O, właśnie, może to.
Zdychaj, nie mam więcej.
Zdychaj, skurwy.
Właśnie. O Jezu.
Padł.
O, Jesus! Co się stało temu Dżyblasowi?
Jest zarażony od dawna.
Właśnie, kurde.
Mówimy na nich purchlaki.
Purchlak! Okej, zapamiętam.
Przykro mi, że wam przerywam lekcję anatomii porównawczej, ale czy możemy już kurwa stąd iść?
O rany, ale mi serce wali.
Wejdźmy na trybunę. Podsadź mnie, Joel.
Co to kurde? Ile to ma lat? No nie w tej chwili, koleś, ja muszę się chwilę podleczyć. O, akurat. Zobaczmy, co ukrywał koleś. To musiał być trener tej szkoły, albo może dyrektor. Saletra, nożyczki, alkohol, części do broni. A i jeden, no. Już trudno. No dobra. Dobra, teraz powoli. Może coś jeszcze znajdziemy. Ile to musiało mieć lat? 3, no dobra, mogę wziąć. No chyba już wszystko.
Idziemy, ludziska.
Dobra.
Wskakuj. No, dalej, dalej. Joel, za tobą!
No rzecz... Kurwa!
No ale znaleźli drogę.
Ja to załatwię!
No.
A kurwa, jak ja ich nienawidzę!
Właśnie. No, teraz sobie mogę ponownie to wziąć.
Dobra, załatwiłeś ich, chodź, na górę!
Podciągnij mnie.
Dobra, wszystko tam zrobiliśmy już. A ciekawe, co by się stało, gdybym spadł. To czy wróciliby po mnie? Nawet nie chcę sprawdzać.
Tędy!
Nie, tędy. No chodź na kita. No.
Jesteśmy łatwym celem.
Tu jest kolejna drabina!
Dalej, jestem tuż za wami.
Szybko, Joel!
O!
Wszyscy do domu, jazda!
Wow, świetnie nam poszło.
Ale. No.
Pójdę sprawdzić tamtą stronę domu.
Bill?
Ktoś musiał wpaść na ten sam pomysł. Okradli mnie.
No to jaki jest twój plan B?
Lepiej podziękuj, że jeszcze w ogóle żyjemy. To był plan A, B, C, aż po samą Z. A na dokładkę powiedz też, że teraz możesz sobie wsadzić w dupę te wszystkie!
Nie mieszaj jej do tego, to nie ma nic wspólnego!
O Jezu.
Wow. Nieźle.
Co, znasz tego wisielca?
Frank.
Kurwa, jaki Frank?
To był mój partner.
O. Przykro mi.
Tylko ten idiota założyłby taką koszulę. Ma parę ugryzień. Tu. I...
Chyba nie chciał się zmienić, więc się...
Tak, pewnie tak. A chuj z nim.
Patrz, co znalazłam. Chyba na chodzie.
To mój akumulator. Cholerny skurwiel. Wypadł. Rusz tyłek.
Okej, Jezu.
Akumulator zdechł, ale myślę, że da się odpalić.
Czyli...
Czyli jeśli popchniemy samochód, to alternator powinien go naładować.
Świetny pomysł.
To ty chciałeś planu B. Lepszego nie będzie.
I co myślisz?
Myślę, że ty prowadzisz, a my pchamy.
Oj.
Jezu, to wszystko moje rzeczy.
To już druga śmierć.
I co? Po prostu zwiniesz mój sprzęt i uciekniesz? Tak, Frank?
Tak.
Przeszukaj dom! Na pewno znajdziesz coś ciekawego.
Dobry pomysł.
Powiedzcie, jak będziecie gotowi to skończyć.
Dam ci znać.
Jaki? To już druga śmierć, jaką widzimy. To znaczy najpierw jakaś laleczka. To znaczy o jednej czytaliśmy. Właściwie nie wiadomo, czy ten Garret umarł, czy ten jakoś się przeżył ten gadżet, ale wątpię.
A wy jakbyście postąpili? Też gdybyście dowiedzieli się, że jesteście zarażeni, to byście próbowali targnąć na swoje życie, czy wolelibyście już się zmienić? Niech ktoś inny się zabije. Chyba u mnie wolałbym, żeby ktoś mnie zabił, bo tak jakby to, no, bardziej po religijnemu. Bo wiecie, samobójstwo to jednak samobójstwo. Nieważne w jakich okolicznościach. Ja bym może przywiązał się gdzieś, ale nie za szyję, tylko wiecie. Albo właśnie za szyję, tylko że przywiązać się do klamki czy gdzieś i jak już, o, do tego na przykład przywiązać się, jak już będę zarażonym, to gdybym chciał odejść, to sam by mi ten się powiesiło. Ale wiecie, wtedy już bym nie był sobą. No a co wy myślicie? Czy też byście próbowali się zabić tak jak tamten kolega, czy może byście woleli się zmienić? No dobra. 5 części, 6, 7, 8. Ten nożyczki. Am. Do rewolweru. Saletra. 4 do pistoletu. Alkoholu nie mogę. I tego też. Teraz nie mogę tej.
Nie mam broni. Kurde. Trudno. Nie mogę tego wziąć. No, dużo książek. Mógł czytać przed śmiercią. Szmata. Alkohol. No jedzenia już nie mogę wziąć. I ostatnie słowa Franka. Bill, wątpię, żebyś kiedykolwiek znalazł tą wiadomość, bo bardzo bałeś się zapuszczać ten region miasteczka. Ale jeśli jakimś cudem to czytasz, to wiedz, że cię naprawdę nie znosiłem. <laughs> Miałem dość tego gównianego miasteczka i twojego zasiedziałego stylu życia. Chciałem więcej od życia, a ty nigdy tego nie rozumiałeś. I ta głupia bateria, o której ciągle nawijałeś. Ile można? Ale wychodzi na to, że miałeś rację. Zginę, próbując się stąd wydostać. Ale to i tak lepsze niż choćby jeden dzień z tobą. Powodzenia, Frank. <laughs> Niezły z niego kolega. No dobra.
Gotowy?
Sekundkę. Teraz.
Bill, znalazłem to i pomyślałem, że powinieneś to zachować.
A więc tak się czujesz. Pierdol się, Frank. Pieprzony debil. Idziemy?
Teraz jeszcze Ellie.
Dasz radę to zrobić?
Tak, nie ma sprawy.
Świetnie ci idzie. Powinnaś o tym wiedzieć.
W tej kwestii cię nie zawiodę.
Okej. Okej, Bill, do dzieła.
Niech wejdzie pierwsza.
Już to zrobiłam.
Uuu. Nie nastawiłem.
Wciśnij pedał sprzęgła, a jak się rozpędzimy...
Okej, wiem, co mam robić, nie?
Jak do diabła mam... Nieważne, po prostu tego nie spierdol.
Dobra, Eli, przygotuj się. Teraz! Wciśnij sprzęgło! Wciśnij!
Idealnie. Dobra robota, mała!
Bill, daruj sobie. Eli, spróbujemy jeszcze raz. Skup się!
No i tutaj zakończymy, bo niestety zapomniałem wstawić minutnika.